Witajcie! W tym filmie będziemy rozmawiali, jak zdjąć, wymienić pedały rowerowe. Widzę, że całkiem dużo osób poszukuje takich informacji, ale takich filmów też jest kilka, ale nagram też po swojemu. Chociaż to nie jest żadna wiedza tajemna, czyli bardzo krótko Wam przedstawię, o co lotek. Mianowicie pedały macie zawsze, które są lewe i prawe. To jest lewe. Pamiętajcie, mój rower jest do góry nogami. To jest lewe pedało, to jest prawe. Tam gdzie korba, tam macie prawe pedało, bo po prawej stronie, jak jedziecie na rowerze, macie prawą nogę wtedy na tym pedale. Co ważne, te pedały rowerowe mają dwa różne gwinty. Znaczy gwint jest taki sam, tylko jeden jest lewy, a drugi gwint jest prawy. No i teraz sobie wykręcam to pedało, żeby Wam pokazać. Słuchajcie, jak macie pedały rowerowe, to zobaczycie, no to oczywiście jest gwint, który w tą ramię suportu sobie wkręcacie, czyli w to i w to drugie tak samo. Ale zobaczcie, poza tym gwintem, który musicie na maksa wkręcić, to tutaj też jest ten kawałek metalu jeszcze i on jest profilowany. Być może widzicie na aparacie. Ja na małym ekraniku chyba widzę, że z jednej strony jest one takie spłaszczone. Ten metal tutaj jest z jednej strony spłaszczony i on służy do tego, to spłaszczenie, żebyście zapakowali na nie klucz. Ten klucz, który możecie na to zapakować, to jest szesnastka. Szesnastka powinna pasować. Nie wiem, czy we wszystkich pedałach jest szesnastka. Sami sobie dopasujecie, jaki będzie klucz pasował. W tym przypadku, co ja mam tu pedało, to jest akurat szesnastka. No i co musicie wiedzieć? Pedało, które zakładacie na korbę, czyli pedało R, prawe, będzie nawet na nich wybite prawdopodobnie tutaj, chyba nie widzicie na aparacie, nie wiem, ja na małym ekranie nie widzę tego. Tutaj na pedale zawsze jest wybite, czy to jest pedało lewe, czy prawe. Zawsze na każdych pedałach, przynajmniej jakie ja do tej pory w życiu miałem, najtańszych, najdroższych, jakichkolwiek, zawsze jest wybity tutaj na górze L lub R. R to jest right, czyli prawe. Prawe pedało ma prawy gwint normalny, czyli najnormalniejszy gwint, tak jak zakręca się butelkę. Jak piszę na pedale L, czyli lewy gwint, czyli lewica, czyli wszystko do góry nogami tam wywrócone jest, nie ma żadnej logiki, więc gwint jest w pedale lewym lewy. Prawe pedało normalnie wkręcacie tak jak normalny gwint w prawo, czyli przykładam sobie do tego gwintu. Nie zapomnijcie o jednej ważnej rzeczy, nasmarujcie sobie ją lekko smarem, takim gęstym smarem, ja zawsze na palca trochę biorę go tam, ten gwint troszeczkę nim objeżdżam, z tego powodu, żeby one się w przyszłości łatwo mi też odkręcało, się tam nic nie rdzewiało, nic nie psuło. Te smarowanie gwintu ma jeszcze jedną zaletę, nie tylko, że to Wam się nie zastyga i potem łatwo serwisować taki rower, tylko taką, że woda też się do środka nie dostaje, bo ten smar jest też wodoodporny. No dobra, pedało ja mam podsmarowane lekko smarem i normalnie je wkręcam sobie jak normalny gwint, czyli w prawą stronę. Ile mogę, to samym pedałem kręcę, ale zaraz mi one się zablokuje. O, już muszę kręcić kluczem.
Niektóre pedała, jak mają krótki ten trzpień, to klucz Wam, taki zwykły klucz będzie za gruby, się nie zmieści, nie dalibyście rady kręcić. Wtedy musicie używać albo chudych kluczów, albo jakichś typowych kluczy rowerowych do dokręcania tego elementu. Ja mogę użyć tego grubego, bo mój ma długi ten nosek. Pamiętajcie, żeby to dobrze dokręcić, ale nie kręćcie tego na strasznie pakernie, nie? Taką na maksa maksów, to nie kręćcie z tego powodu, że po co macie sobie tam gwint uszkadzać. Wkręćcie z czuciem na tyle mocno, żeby się po prostu nigdy Wam samoczynnie nie rozkręciło. Dobra, ja sobie to wkręciłem. No i pedało chodzi. Akurat te pedała, powiem Wam, to są platformy aluminiowe. Wyciągnąłem je z kartonu, już miałem je <laughs> chyba z 5 lat. I one muszą się rozruszać, bo one normalnie leżały i tak mi trochę one zastygły. Wystarczy, że się rozrusza i będą dobrze działać. Ale jeszcze warto też wspomnieć o jednej rzeczy. Wiecie już, jak je wymienić, ale jak będziecie szukali sobie nowych, dam Wam pewne wskazówki, które mogą Wam się przydać. Plastikowe nie są zawsze takie złe, wbrew pozorom, z tego powodu, że aluminiowe, jak sobie kupicie za cienkie, te ścianki jak będą miały, to może Wam pękać. Aluminium nie jest za bardzo elastyczny, więc jak mocniej ciśniecie i gdzieś naprężenie złapie, bardzo często się zdarza, że chude, słabsze aluminia pękają, więc jak kupujecie aluminiowe pedały, bardzo fajne są, jak najbardziej polecam, to patrzcie, żeby miały grubsze ścianki, a nie takie bardzo cienkie, bo inaczej Wam mogą one się łatwo skasować. Jak kupujecie pedały plastikowe, to zwracajcie uwagę na to, żeby to była duża platforma jak najlepiej, a nie takie zwykłe pedało. O to chodzi, że im szersze te pedały macie, te strzemiona, to tym wygodniej Wam postawić na to stopę i wtedy pedałować, jechać, bo jak macie taką wąskie, to tej wygody nie macie za dużej, bo na śródstopie działa ta siła zbyt mocno, więc zwracajcie uwagę na to, żeby te pedały były dosyć szerokie i jak tutaj troszkę dalej odchodzą, też to jest jak najbardziej w porządku. No jeszcze jedną rzecz zwracajcie przy wyborze pedałów, mianowicie zaczepy w nich jakie są, czyli ja tutaj mam takie metalowe, powiedzmy sobie kolce, takie koreczki, nie? Jak stawiam na nią stopę z jakimś tam bieżnikiem, no wiadomo, w jakimś bucie, to ona mi się nie ześlizguje, nawet jak pada deszcz, nawet jak jest mokro, to o te koreczki stalowe, które tutaj mam na całej powierzchni, ona mi się zaczepia. Mają zaczepy te pedały. Natomiast jak kupicie sobie śliskie, plastikowe, to jak będzie mokro i macie podeszwę mokrą buta, to Wam potrafi ona zjechać. Dlaczego ja o tym mówię? Bo mam już w tym doświadczenie. <laughs> Mianowicie jak Wam się noga, jak mocno gdzieś ciśniecie pod jakąś dużą górę i Wam się noga ześliźnie z pedała, to możecie sobie zrobić poważną krzywdę. Mianowicie brodą potraficie sobie zajechać w kierownicę.
Dziwnie to może brzmi, ale taki jest fakt. Dużą siłę, jak Wam się ześliźnie z pedała, to wtedy Wasze całe ciało leci do przodu i można ryjem walnąć mocno w kierownicę. A jak macie jeszcze w kierownicy ten kant na mostku, taką śrubę odstającą w starych typach, no to wtedy możecie sobie zrobić coś niefajnego. Naprawdę mam z tym doświadczenie. Lepiej kupcie sobie platformy z takimi właśnie kolcami jakieś, co tutaj będą. Oczywiście kolce mówię w cudzysłowie, one Wam nie dziurawią podeszwy, ale żeby dobrze się to trzymało podeszwy, żeby tam nie było żadnego poślizgu, bo inaczej można sobie zrobić łatwo krzywdę. Tutaj Wam pokażę stare pedały, jakie miałem do tej pory. To są plastikowe. Zobaczcie, to wytarte już te kolce są, bo też były kolce, ale są już starte, bo tak były dużo lat eksploatowane. A więc no, na nich właśnie mi się te poślizgi różne potrafiły zdarzyć, jak szczególnie jest mokra podeszwa, to zobaczcie, na plastiku to wszystko jak lodowisko się wtedy robi. Dlatego zwracajcie uwagę, żeby te kolce jakieś były. Tutaj były, ale one już zeszły z biegiem wielu, wielu lat. Tutaj są nowe, szersze platformy. Tak jak widzicie, jeden pedał do drugiego, no to platformy od razu Wam się rzucają w oczy, że są dużo szersze, a więc na pewno będą też dużo wygodniejsze. No dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki za zobaczenie tego filmu. Zapraszam Was do pozostałych filmów o rowerach, jakie nagrywam i śmiało możecie zadawać mi pytania, jak będę znał odpowiedź, to Wam jak zawsze na nie odpowiem. A jak nie będę znał odpowiedzi, to nie będę ściemniał, tylko też powiem, że no nie wiem. Dzięki, trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć!